Siemanko! Ostatnio byłem na montażu i znajoma zapytała, czy bym nie zrobił jej takiego wieszaczka na wino, więc powiedziałem, że będę w domu, to spróbuję. Także dzisiaj zajmuję się tym. Pierwsza próba okorowania tych wałeczków, pół wałków, a nawet ćwierć wałków. Z początku próbowałem dłutkiem, dłutkiem szło bardzo ciężko, później znalazłem takie coś, nie wiem, jak się to poprawnie nazywa, ale u mnie na to mówili oślik. Teraz poszło już troszkę lepiej, ale jest ciężko, już mnie ręka boli, to dopiero pierwszy kawałek. Dobra, na razie robię ten jeden, spróbuję go teraz wydłubać w środku. No i zobaczymy, jak to będzie szło dalej. Plan mam taki, że przykręcę ten kawałek do jakiejś deski albo do płyty, która gdzieś tu mi leży, choćby z tych odpadów. I spróbuję w tym rzeźbić motorówką. Myślę, że będzie najszybciej, później się wygładzi jakimś papierkiem albo krążkiem. Aha, jeszcze muszę przynieść butelkę, zobaczyć, ile muszę wyciąć. Jest i butelka. Chciałbym to zagłębić jak najbardziej. O, tak coś widać. No nic, będziemy próbować po kolei, coraz głębiej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i wyszło coś takiego. To jest dopiero próba. Idę na konsultację z Pyzą. Oczywiście Pyzie nie pasuje, ale ma rację. Znalazła butelkę, dajmy na to szampan. No i już faktycznie to jeszcze nie wchodzi. Nie wiem, na razie zostawię ten, a z tamtych najwyżej wyjdą szersze. Zawsze można poszerzyć, a zwężyć już niekoniecznie. Aha, jeszcze na tym pierwszym kawałku tak mi to strasznie goniło na tej płycie. Nie wiem, muszę wziąć większą i z dalsza, bo mogę stracić nogę.
Jest pięknie. Teraz tak, według mnie wyszło super, ale na zdjęciu, na tym projekcie było to takie jakby wyciągnięte z morza, więc takie pozaokrąglane. Wezmę tarczę do szlifowania, zobaczę, spróbuję to wygładzić. Cały jestem z pyłu ze szlifowania i strocin. Ale chyba wyszło ekstra. Już przerzucam kamerkę.
Wyszedł efekt takiego troszkę przypalania, bo już tarcza się zużyła. Ale myślę, że to dobrze teraz wygląda, nawet dużo lepiej. Z tyłu zastanawiam się jeszcze, czy nie zrobić tutaj płaskiej powierzchni, żeby lepiej przylegało do ściany. Na ten moment tyle, muszę troszkę posprzątać, a w butach mam
Masakrycznie dużo trocin. Była mała przerwa, zdążyłem zjeść obiad i nasypał śnieg. Dalej w sumie sypie. Pora na sprzątanko. Już nie będzie takiego syfu. Chyba. Ten calutki worek i to jest wszystko, co wyciąłem, tylko z tych trzech kawałków.
Wygląda dosyć podobnie do tego, czym się inspirowałem. Chyba tak, nie? Jeszcze porobię supełki od dołu i zostawię te same odległości. No, po paru godzinach w zimnym garażu, widać po nosie, efekt końcowy. Jak się spodoba, to robię drugą sztukę, a jak nie, to następną wersję. Na dzisiaj tyle. Dzięki, do następnego i hejo!